Dzień dobry, moi drodzy. Mamy już za sobą recenzję takich gier jak zero zero siedem Legend, zero zero siedem Quantum of Solace i trzy D Dot Game Heroes. Materiałów na temat gier dwa tysiące dziesięć dwa tysiące czternaście FIFA World Cup raczej się nie doczekacie, ale to nic, bo dzisiaj poznacie ostatnią grę zaczynającą się na liczbę wydaną na PlayStation trzy w palu, a jest nią fifty Cent Blood on the Sand.
Shit, it's fucking payday, homie.
Mister Fifty, what a surprise. I...
Where the fuck is my money?
I need... I need a few days. Eh?
Ten million, guaranteed.
Gry z zero zero siedem były jak na razie jedynymi na bazie licencji i nie mówię tutaj o licencji na zabijanie, ale o filmowej. Dzisiaj zajmuję się grą czerpiącą z licencji muzycznej, a dokładnie rapu w składzie fifty Cent i G-Unit.
Men working for a gangster named Saeed Kamal.
Czy podzieli ona los legendy zero zero siedem, czy raczej Quantum of Solace, a może będzie średniakiem jak trzy D Dot Game? Na to pytanie odpowiem Wam w tym materiale. Zapraszam.
In my safe. Let me show you. This belonged to Orda, the Scourge of Odessa. The head fever.
pięćdziesiąt centów Krew na piachu to shooter, w którym możemy zagrać sami lub w kooperacji. Po wyborze poziomu trudności naszego przybocznego zaczyna się zabawa. Do fabuły wprowadza nas kilkuminutowe intro, gdzie raper ze składem schodzą ze sceny i próbują się rozliczyć z gościem, który za rozliczenie daje im czaszkę bogato zdobionymi drogimi kamieniami. Ta w bardzo agresywny, ale atrakcyjny sposób zostaje nam skradziona. Do tej pory naszym głównym zadaniem jest odzyskanie tej wyłożonej diamentami czaszki. Intro wyznacza jasno nasz cel i pokazuje, że nasz bohater jest łatwowierny i każdy próbuje go wychędożyć na kasę. Jakościowo wszystkie filmy są dość szczegółowe, gdzie przede wszystkim największą uwagę poświęcono pięćdziesięciogroszówce, którego model jest wręcz wzorowy. Nie pomaga też również bardzo spłycona paleta barw, której saturacja jest na dość niskim poziomie. Jest to problem dlatego, gdyż gra w trakcie rozgrywki jest nasycona kolorami jak choinka na święta. Przyzwoicie przedstawia się oprawa graficzna, której kolorystyka utrzymuje klimat otoczenia, a szczegółowość jak na P S trzy nie ma się czego wstydzić.
Niestety, jak to na tej konsoli bywa, to po uruchomieniu planszy możemy zaobserwować mało dynamiczne wczytywanie tekstur oraz częste spowolnienia płynności w trakcie dużych rozwałek. Plansze są nierówno oświetlone, gdyż te dziejące się w pomieszczeniach są dobrze wykonane, w przeciwieństwie do etapów na otwartych przestrzeniach. Tam cienie są skromne i tylko globalne. Dodatkowo gra ma bardzo mocno zasypane międzymordzie, gdzie dosłownie dwie trzecie ekranu to życie, kasa, punkty, eventy, amunicja, quick time eventy i cele misji. Bardzo to zaśmieca ekran. I idzie się z czasem do tego przyzwyczaić, co nie zmienia faktu, że jest to złe jako design. Udźwiękowienie daje radę. Gdy dodatkowo wyłączymy licencjonowaną muzykę, to usłyszymy naprawdę bardzo dobrze brzmiące bronie palne, okraszone głośnymi wybuchami i ciągłym komentarzem naszego towarzysza.
What the fuck happened? That's gotta hurt. Looks like the terrace is through there.
Rozgrywka mimo swej prostoty jest bardzo wciągająca. Nie jest to może cover shooter pokroju Gears of War, ale szczerze tego nie oczekiwałem od gry na licencji. Feeling broni jest wyśmienity, a dźwięki towarzyszące headshotom dają taki arcade'owy vibe.
They keep coming, fifty. Check out these crates, fifty. You find the windows up there.
Postać ma swoją podstawową broń w postaci pistoletu, który później można zmienić na prawdziwie gangsterskie dwa gnaty. Do tego mamy broń ciężką, jak na przykład wyrzutnia rakiet, i drugą broń dodatkową. Przeciwników do eliminacji jest od groma, ale na szczęście nie odradzają się oni znikąd, ale często podjeżdżają furgonem jak P D F-y pod przedszkola lub wyskakują zza drzwi małych pomieszczeń jak pokój Pottera pod schodami. Często też podrzuci ich helikopter, a jak szybko poczęstujemy go dużą ilością amunicji lub jednym sprawnym pociskiem z er pe gie, to podziękuje nam widowiskowym pokazem fajerwerków w płynnych dwudziestu klatkach. Przeciwnicy czasami potrafią nas zaskoczyć, ale też poziom zaawansowania ich binarnego mózgu uniemożliwia rozsądne działania i nie wiadomo dlaczego wchodzą nam ochoczo pod celownik. Wszystkie nasze czynności w tej grze nagradzane są punktami oraz dolarami. Te drugie pozwalają nam na kupowanie nowych broni, gdzie to pierwsze to tak naprawdę ocena na końcu każdego z etapów. Jeżeli w krótkim czasie trup ścieli się gęsto, to otrzymujemy bonusy jak w Unreal Tournament, a mnożnik wzrasta jak w Guitar Hero. Dodatkowo w różnych momentach daje nam chwilówki, gdzie w ograniczonym czasie musimy zabić określoną ilość przeciwników lub zebrać x tysięcy dolarów.
Każdy z poziomów ma jeszcze znajdźki, będące plakatami różnych raperów oraz sprytnie poukrywane tarcze strzeleckie. Wszystko to oceniane jest na końcu poziomu, gdzie otrzymujemy odpowiedni medal. fifty Cent Blood on the Sand jest średniakiem, który zadowolić może graczy maksujących dane tytuły, którzy dostają orgazm od wyskakujących mnożników. Gra jest dobra, jak już nie mamy w co grać, a nie chce nam się myśleć, tylko zwyczajnie coś porozwalać. Gra najbardziej kuleje przy bossach, których spotykamy na końcu każdego etapu, gdzie dosłownie każdy z nich to ktoś w helikopterze. Nie mogę uwierzyć, że twórcy byli tak leniwi. To jak w Resident Evil każdego bossa trzeba rozwalić z rakiety. Mimo swojej przeciętności, ja bawiłem się dobrze. Niestety moja dobra zabawa nie jest wyznacznikiem, jaka ta gra jest. Sami możecie zobaczyć i sami ocenić, czy ta gra jest dla was. Moim zdaniem ona znajduje się pomiędzy trzy D dot Game Hero a zero zero siedem Legends. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.